No i witam wszystkich znowu na szlaku. Szlak Partyzantów Armii Krajowej. Bory Tucholskie. Dużo sobie po tym szlaku obiecywałem. Jak na razie mnie nie zawiódł. Pierwsze 10 km super, cały czas przez las. Czasami nad jeziorami ścieżki ledwo widoczne. Teraz zbliżam się do pierwszej miejscowości Lipniki. Zabytkowy kościół, sklep, piekarnia. Także wjadą jakieś drożdżóweczki może. No nic. Także jeszcze raz witam wszystkich z Borów Tucholskich. Drożdżóweczki zaraz wjadą. Ale przyjemnie jest taki upał w kościołach. W takich wiejskich kościołach jest. Zgrupowanie Świerki 101 porucznika Alojzego Bruskiego, pseudonim Grab, bazowało w rejonie leśnym Dębia Góra, Stara Huta, powiat Świecie nad Wisłą. Do zgrupowania należało kilka oddziałów, łącznie około 50 partyzantów.
Wiata niezaznaczona na mapie. Na 19 kilometrze. No, czuję już zapach kawki. 25 kilometr. Piękny las. Jestem na terenie Wdeckiego Parku Krajobrazowego. Momentami się chmurzy trochę. To jakby na burzę szło, ale sprawdzałem pogodę, to chyba nie będzie. O, to chyba na bank będzie chata borowiacka. Niesamowite.
Ta wieś ma taki malutki cmentarz, czy? To są stare groby. Ale jak zadbane, jak odnowione. 17 rok, 44, 49. Ale ciekawe miejsce. I tylko 4 groby. A tak za jakieś 7 kilometrów gdzieś będą Śliwice. Taka <laughs> największa miejscowość na całej trasie. Wieś gminna. Biedronka nawet tam będzie. Także to już naprawdę metropolia w Borach Tucholskich. Przy pięknej pogodzie kilometry lecą. Właśnie 40 kilometr dzisiejszego dnia minął. Do Śliwic już zostało kilka kilometrów. Jest 18:30. Także już się robi taki przyjemny, spokojny wieczór. W Śliwicach trochę stanę, bo trzeba by zaopatrzenie zrobić na wieczór, na jutrzejszy dzień, bo jutro przez cały dzień nie będzie sklepu żadnego. No, kawy bym się napił, bo się nie napiłem jeszcze. Na tych kilometrach teraz ostatnich. Tylko stanąłem gdzieś przy jakimś pieńku sobie zmieniłem skarpetki, bo wiadomo, o nogi trzeba bardzo dbać, jak się takie kilometry robi. Nie czekać, aż coś się zacznie dziać. To nie jest taka mała miejscowość. Kilka sklepów odzieżowych, apteka. Jest Biedronka.
Ale jest długi dzień. Jest już 21:30, a tu dopiero się tak przyszarzyło, ale jest zupełnie, zupełnie jasno. Zostało mi jakieś 3,5 km i to miejsce, w którym planuję spać, jest oznaczone na mapie jako dawny sztab Armii Krajowej, w nawiasie Ziemianki. Także chcę to zobaczyć, a przy okazji nocować w tej okolicy, bo to jest naprawdę głęboki, głęboki las. No niestety, myślałem, że może to jest trochę tak zachowane, a to jest tylko kamień upamiętniający i no nic nie widać, bo słabe światło jest i szczerze mówiąc tylko dołki takie zostały po ziemiankach. Nic tu więcej nie ma. No dobra, ale dotarłem, także teraz szukam sobie miejsca na nocleg gdzieś. Jest godzina już 23. Jestem już rozłożony. Dzisiaj pod peleryną. Jak zjem, to jeszcze rozłożę sobie moskitierę. Chociaż komarów nie ma na razie. Dobra, zabieram się za jedzenie. A będzie dobrze, bo nawet owoce mam, także super. Dobra, muszę przygasić to światło, bo mi widać z takiej odległości, że No i już leżę w śpiworze. Jedzenie dochodzi. Herbatka zaraz będzie. I tak się kończy dzień. Doszedłem tu, gdzie planowałem. Dzień dobry. Pewnie słychać w tle i pewnie było słychać na innych ujęciach, na wcześniejszych ujęciach ten samolot, który lata nad lasem. I on to robi od 5 rano, także obudził mnie o godzinę wcześniej niż planowałem wstać.
Także już jest za 27, już ruszyłem i wróciłem sobie, bo 100 metrów od tego miejsca spałem. Wróciłem do tego miejsca pamięci właśnie, gdzie był sztab tych oddziałów Armii Krajowej i zobaczyć to za dnia, bo wczoraj to nic nie było tu widać. No to tyle tu. Po prostu doły, jakieś wyjścia z ziemianek. No za wiele nie ma. Jeszcze rzut oka na Stążkę. Woda uzupełniona. Czyściutka. Także nie filtrowałem nawet. Uzupełniona, mogę wędrować dalej. Ale fajna część szlaku przez rezerwat. Tam spacerujący kot. Tu zabytek. Harcerski ośrodek szkoleniowo-wypoczynkowy. A tutaj jedyny jak do tej pory szlakowskaz szlaku partyzantów AK. Do akweduktu 9, do końca szlaku 32. Ten akwedukt to jest opisywany jako, spotkałem się nawet z takim określeniem, że największa atrakcja Borów Tucholskich. Znaczy, myślę, że kto co lubi zależy, ale na pewno jest to niebywały obiekt inżynieryjny, bo ten akwedukt został zbudowany, żeby można było, żeby powstało skrzyżowanie budowanego wtedy wielkiego kanału Brdy z jakąś tam rzeką. No i wiadomo, nie można tego było zrobić normalnie, więc kanał Brdy przepływa 9 metrów nad rzeką po akwedukcie. To jest mały kanał Brdy. I szczerze mówiąc, niewiele więcej o nim wiem. Będę musiał poszukać Jakichś informacji, bo tak na szybko spojrzałem na Wikipedii, to w ogóle nie ma nic. 28 do końca mi zostało i 75 za mną. Wielki kanał Brdy. I teraz muszę zlokalizować, gdzie dokładnie ten strumień przepływa, czyli gdzie jest dokładnie akwedukt. Tu stoję praktycznie na poziomie lustra wody Wielkiego Kanału Brdy. A tu proszę. No nie muszę liczyć, bo wiem z opisu, że 9 metrów różnicy. Ale znikam stąd, bo to zbyt duża atrakcja turystyczna. Stąd ładnie widać. To jest czerska struga. I tu się krzyżuje z kanałem Brdy. Tam jak widać chodnik, to lustro wody kanału Brdy jest dosłownie pół metra poniżej tego chodnika. Przed chwilą wyszedłem z miejscowości Ostrowite. Jak dochodziłem, to już byłem tak przegrzany, że już nie miałem siły nawet włączać. Nad samym jeziorem jest plaża i przy tej plaży bar. Ale ten bar taki bar bardzo sezonowy. I tam prawie nic nie było. Jakieś piwo, herbata, kawa, kola. No ale właśnie strzeliłem sobie kolę i kawę. To mnie trochę postawiło na nogi. I posiedziałem trochę w dość chłodnym miejscu. To przyjemnie, bo naprawdę się zrobił taki upał, a dużo na słońcu dzisiaj jest.
Jak zwykle na nizinnym szlaku nie spotkałem nikogo. Znaczy żadnego hikera. Ludzi tylko spotykałem właściwie w osadach. Bo niektóre to ciężko wsiami nawet nazwać. Jakichś rowerzystów ze dwóch. Ale cudnie tu jest. Wielka łąka kwietna. Ten drugi dąb to pomnik przyrody widzę. Ze starym znakiem szlaku. Pomnik przyrody. Ale przyjemnie w cieniu. No ta końcówka to jest wymiata po prostu. Tu prosto przez jagodniki. Nikt tu chyba nie chodził. Myślałem, że to jakiś błąd, a tu rzeczywiście jest następny znak. No, jakaś tu może delikatnie ścieżka widoczna. Nie, nic nie widzę. Nie, nic nie widać, tak. Nie widzę następnego znaku. Jest następny. I to są dosyć świeże znaki. No centralnie na przełaj przez las. Jest, widzę dalej. No dobra. To myślę, że da się gdzieś dojść. A to był taki skrót fajny. No i bardzo mi się coś takiego podoba. Jak ja nie rozumiem właśnie niektórych szlaków, których Prowadzi się takimi szutrowymi, szerokimi drogami leśnymi, gdy obok można działową dróżką poprowadzić i sobie iść przez las. O, tu jest jeszcze miejsce pamięci, czyli tematycznie pewnie coś związanego z partyzantami. W tym miejscu w dniu 21 lipca 1946 roku. Tam już widać stację. Ale fajna stacyjka w puszczy. Semafory jeszcze takie stare, kształtowe. No, więc szlak skończony. W końcu kropeczka jest na końcu, bo dwa szlaki poprzednie nie miały. Ło, to semafor się zamknął. Ale czad. Mam jeszcze ponad pół godziny do pociągu i trzeba wracać do kotka, bo siedzi sam od wczoraj. Koniec szlaku.